Siemano, tu Kebson, a dziś mam dla was coś nietypowego, bo jesteśmy w lokalu Krakowski Kumpir, oczywiście w Krakowie. Kto ciekawy to co nagrałem do tej pory, to może wpisać sobie w wyszukiwarkę Kebson Kraków i pokażę, a seria ta jest chyba największą serią oprócz Warszawy na moim kanale. A jeszcze będą ogólnie filmy, także to się będzie rozkręcać. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę. Dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Co to w ogóle jest krakowski kumpir? Tak piszą na swojej stronie. Każdy z naszych ziemniaków jest upieczony w specjalnym piecu, tak aby cała zawartość była miękka, a skórka delikatnie przypieczona. Dobrze upieczony ziemniak to gwarancja sukcesu. Masło czosnkowe oraz ser żółty to podstawa naszego kumpira, do tego dodajemy odpowiednio dobrane przyprawy oraz znaną wszystkim sól. Ja wziąłem tradycyjną wersję za dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, jest to wersja mała, a za dwadzieścia cztery złote jest wersja duża. Zamówione, czas oczekiwania to około sześć minut i patrzę, faktycznie jest to ziemniak. Miałem z tyłu głowy, że kiedyś przeglądałem to w internecie i mówię, fajnie będzie tego spróbować. W skład mojego zamówienia wchodzi ziemniak, do tego śmietana, szczypiorek i cebulka prażona. Ziemniak sam w sobie nieco słony, fajnie upieczony, miękki i mówię, kurde, posmak jak z ogniska. W środku śmietana, która tonowała słonowatość i określić to można jako taki nabiałowy posmak. Każdy wie, jak smakuje śmietana, a posypane to jeszcze było szczypiorkiem i cebulą prażoną, która szczególnie z samym ziemniakiem wchodziła najlepiej. Dało, dawało to ciekawe e, przeżycie kulinarne. Ja wyjadłem tylko środek, za skórkę się nie brałem, ale to chyba też jest jadalne, nie wiem. Nie, widzia-, nie wiedziałem, to wolałem nie ryzykować, bo mówię, żeby mnie dopadła klątwa sułtana, to jeszcze właśnie miałem w planach kilka miejscówek, by nagrać, to mówię, nie będę tego jadł, nie będę ryzykował. A tak to ogólnie ciekawe połączenie smaków, musicie przyznać, i przekąska w dość nietypowej formie, e, którą ocenić można na siedem na dziesięć. Jak będę w Krakowie, to obiecuję, że nagram jakoś, jakąś bardziej rozbudowaną w dodatki wersję. Dziś wolałem tradycyjnego i wychodzę zadowolony, a ciekawe jakby smakował taki cały na słono. Się zobaczy. Pozdrawiam wszystkich widzów z Krakowa. Mam jeszcze chyba trzy filmy, to niebawem wrzucę. Pozdro.